Najlepiej wydane 50 zł na sprzęty w moim życiu. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. W 2020 naszła mnie ochota na rozpoczęcie, albo raczej na wznowienie takiego mojego hobby, jakim było rysowanie, malowanie, ale nie chciałem kupować profesjonalnych sprzętów do zwykłego rysowania, kredek. Nie wiedziałem, czy mi się to nie znudzi zaraz. Dlatego postanowiłem wejść w trochę nową dziedzinę dla siebie, mianowicie malowanie, rysowanie, ale w formie zdigitalizowanej. I przeglądałem OLX-y, przeglądałem Allegro lokalnie, aż znalazłem właśnie taki sprzęt, o którym jest ten film. Tablet graficzny Bamboo. Bambo nie ten z wierszyka, tylko raczej nazwa modelu Wacom Bamboo 2007-2008 był wydany. Kupiłem go używanego, model MTE 450 i jest to taki najprostszy tablet graficzny, jaki możesz sobie wyobrazić, który ma po prostu tutaj przestrzeń do rysowanka, tu ma fajną opcję zbliżenia i oddalania na to kółko, a tu masz przyciski funkcyjne, które sobie możesz zaprogramować, możesz tam mieć wstecz i forward, czy jakieś inne rzeczy. Do tego masz oczywiście długopis i patrzysz sobie na laptopa i sobie tak rysujesz. I to jest niesamowicie przyjemna sprawa, bo masz tutaj dokładne wyczucie siły tego, jak naciskasz. Jeśli masz odpowiedni program, na przykład Photoshop, to tam te pędzelki mają właśnie też właśnie tą możliwość, że po prostu wyczuwają to, jak mocno naciskasz, tak gruba jest linia lub inaczej też, jeśli chodzi o kolory, też to różnie działa, możesz wybierać różne pędzle i tworzyć naprawdę bardzo skomplikowane rzeczy, rzeczy kreatywne za to właśnie 50 zł. I niesamowite jest, jak to pomaga mi właśnie się po pierwsze zrelaksować, po drugie uwolnić taką stronę kreatywną, po trzecie uwalniać jakieś emocje, obrazy, sny swoje namalować, czasem jakiegoś chłopa namalować, jakiegoś filozofa lubię malować, rysować, lubię się pobawić też kolorami, bo nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Niesamowita prostota obsługi oraz właśnie niezawodność, bo ten tablet, popatrz, użytkuję go 2 lata, był użytkowany już wcześniej parę lat przez jakąś panią chyba profesjonalnie się zajmującą czymś z tym związanym, nie tak jak ja, hobbystycznie. Jedyne, co kupiłem nowe, to właśnie to piórko w pewnym momencie, bo to już tutaj trochę popękało, trochę już się zrobiło zużyte. Bałem się, że się całkiem rozleci, dlatego kupiłem nowe.
I to jedyna moja dodatkowa inwestycja w ten tablet. Naprawdę jest niesamowicie niezawodny i dał mi niesamowitą frajdę i wartość jak za tą cenę. Czasem nie trzeba wydawać 2000, 3000, 4000, chociaż takie tablety graficzne też są. I oczywiście dla profesjonalistów myślę, że to ma sens zainwestować w coś niesamowicie droższego. Ale jeśli chcesz po prostu kultywować swoje jakieś hobby kreatywne, na przykład właśnie graficzne, to to jest aż za głowę. Dla mnie w zupełności wystarcza na moje potrzeby, na moje zabawy, na rozwijanie swojej kreatywnej strony. I to <clears throat> jest chyba 50 zł najlepiej wydane na jakiekolwiek sprzęt, który kiedykolwiek kupiłem, bo co to jest to 50 zł w dzisiejszych czasach? Co za to można kupić? Już praktycznie nic. A tyle, co może dać Ci wartości, na przykład taka właśnie zabawa starym tabletem graficznym, jeśli masz też takie inklinacje do rozwijania takiej strony swojej kreatywnej, rysowania, lubię jej zawsze rysować, to będzie coś, co da Ci wartość dużo, dużo poza to 50 zł. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Najlepiej wydane 50 zł. Dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga i recenzji w tygodniu. Do zobaczenia, cześć.